Ej, zaraz, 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 to nie ta płyta, przepraszam. Lecisz.
Bardzo dziękuję ci serdecznie, Kaszper, za nominację, bo dobrem trzeba się dzielić. Ale pamiętaj, że po kwarantannie cię znajdę. Brzydka szesnastka od brzydkiej dwudziestki dwójki. Chciałabym, by ten utwór był na listach radiowej trójki. Jedyne co na YouTube tworzę, to komentarze, ale dzisiaj Pestka no professional rap wam pokażę. Tak, to ta Pestka, ta od Robaka. Uwaga, od tego flow chyba można dostać raka. Jedyne co potrafię, to sprzątać i gotować, ale życie nauczyło mnie, by się tym nie przejmować. Ale czekaj, zaraz. Nie o mnie jest to dzieło, tylko o tym, co z początkiem roku się zaczęło. Coś ty zrobił!
No czekaj. Alt, Control, Delete. O. Dobra, lecisz.
To jest dzieło o tej medycznej armii zbawienia. Dzięki nim ta nasza rzeczywistość się zmienia. Wielkie ukłony dla medycznej społeczeństwa strony. Szacunku dla nich dajcie trochę mamony. Dzięki nim zdrowie wciąż jest chronione, chociaż ich nieustannie jest narażone. Dobro trzeba przekazywać dalej, więc wchodźcie w link do zbiórki, który jest w opisie pod filmem, bo przecież ta piosenka jest stworzona dla pieniędzy. Ode mnie nominację otrzymuje młody wilk Rothgar. Młody Extas, Mr. MeToo, pokaż, że masz jaja. Z lokalnej społeczności dominuje duet Simon and Simon, bo przecież już było tako na fide. A z zagranicznych nominacji nominuję Dragonsona. Mam nadzieję, że kobiecie nie odmówisz.